Choć skład wczorajszego podium był pewnym zaskoczeniem, niewiele brakło, a ten układ na mecie wyglądałby zupełnie inaczej. Emocje już nieco opadły, opadł też kurz, co pozwoliło dostrzec wiele ciekawych historii, którym wspólnie przyjrzymy się już za chwilę, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest poniedziałek, siódmego czerwca, Daniel Biały, Echa Padoku. Uwielbiam takie weekendy wyścigowe jak ten, który za nami, uwielbiam takie poranki jak ten dzisiejszy, kiedy magazyn robi się praktycznie sam bez mojego udziału, tematy same wskakują do notesu, a zaczynam od tego najbardziej kontrowersyjnego, tego najbardziej gorącego tematu opon. Na ten moment Pirelli utrzymuje, że te awarie raczej nie miały związku z nadmiernym zużyciem się tej czarnej materii. Mario Isola wskazuje i bardzo słusznie, że byli w stawce kierowcy, którzy przejechali na tym komplecie C trzy ponad czterdzieści okrążeń. czterdzieści to taka liczba wskazana przez firmę Pirelli jako bezpieczna dla tego zestawu opon. Mario też wskazuje, że ta lewa strona, lewa tylna opona wcale nie jest w Baku oponą, która cierpi najbardziej, która jest poddana stresom, to raczej prawa strona, prawa przednia. To jest miejsce, na które muszą uważać kierowcy. Właśnie dlatego Max Verstappen wielokrotnie w trakcie tego wyścigu słyszał od swojego inżyniera: prawa przednia, uważaj na nią. Skoro nie nadmierne zużycie, to co? No i tutaj wskazówka, że w czasie tej przerwy czerwonej flagi inżynierowie włoskiego producenta wykonali taką szybką inspekcję wszystkich kompletów zdjętych z samochodów, no i w jednym z nich znaleziono dość duże nacięcie długości sześć do siedmiu centymetrów. Był to komplet zdjęty z samochodu Lewisa Hamiltona, która opona lewa tylna. No i to jest właśnie wskazówka, że na torze mogło znajdować się coś, co uszkadzało te opony. Na szczęście w przypadku Lewisa Hamiltona nie doszło do nacięcia tej konstrukcyjnej części opony i prawdopodobnie dlatego nie doszło do jej uszkodzenia. Jeżeli rzeczywiście okaże się, że coś było na torze, no to zobaczymy te wyniki pracy włoskiego producenta w formie raportu, ale ten raport nie pojawi się zbyt prędko. Opony muszą wrócić do fabryki w Mediolanie, gdzie zostaną poddane skrupulatnym badaniom i skrupulatnej ocenie. Są pewne wątpliwości co do tego, czy Pirelli mówi nam całą prawdę. Dostawca opon nie cieszy się zbyt dużym zaufaniem zespołów, również mediów. Ma to być wynikiem poprzednich sytuacji z nadmiernym zużyciem się opon, z jakimiś problemami związanymi z samymi oponami. Natomiast tym razem o kreatywnej księgowości raczej mowy być nie może. Christian Horner powiedział, że my mamy tę oponę, mówił o tym wczoraj, ta opona jest praktycznie cała. Jeżeli tam jest jakieś nacięcie, to na pewno je znajdziemy. Red Bull z pewnością wykonał dokładną dokumentację fotograficzną tej opony, zanim oddał ją Pirelli. Temu procesowi ma też przyglądać się bardzo dokładnie F I A, więc nie sądzę, żeby tutaj Pirelli miał jakieś duże pole do manewru. Zobaczymy, co to wszystko nam przyniesie.
Tak nawiązując do tej całej historii, która jest takim trochę archiwum X, prawda leży gdzieś tam, mówię tutaj o torze w Baku, być może właśnie tam na tym torze znajduje się ten element, który doprowadził do uszkodzenia opon, no ale dopóki ten raport nie ujrzy światła dziennego, nie będziemy mieli pewności, co się tak naprawdę wydarzyło. Zwracam uwagę na dużą przytomność Helmuta Marko, który w takiej rozmowie uchwyconej przez kamery z Christianem Hornerem zadał bardzo ciekawe pytanie, czy bardzo y, trafnie odpowiedział Hornerowi. Horner od razu, może właśnie widząc te kamery obok, powiedział, zawiodła na pewno opona, a Marko mówi, ale przecież inni jechali na tej oponie dłużej. Horner nadal utrzymywał swoją wersję wydarzeń. Ja tylko tak dodam, że w Monako Tsunoda na tym komplecie opon C trzy przejechał sześćdziesiąt cztery okrążenia. Stroll w Portugalii z pełnym ładunkiem paliwa trzydzieści dziewięć, to jest jakiś dystans w okolicy trzydziestu, trzydziestu kilku okrążeń na torze w Baku, więc nie powinno być problemów związanych z nadmiernym zużyciem się opon, chyba że mamy do czynienia z jakimś problemem konstrukcyjnym, ale poczekajmy na ten raport. Ja bym na ten moment nie strzelał z dużego działa do Pirelli, choć już wczoraj to się wydarzyło i tych strzałów było naprawdę bardzo dużo. Ten raport wiele nam wyjaśni. Liczę na rzetelność Pirelli, no i na czujne oko F I A, bo biorąc pod uwagę miejsce, w jakim doszło do wypadku i to, że tam po lewej stronie znajdowała się ta prosta yy, i aleja serwisowa oddzielona murem, wjazd w ten mur mógł się zakończyć wczoraj bardzo tragicznie. A teraz temat magii tego zaklęcia, które wczoraj nie wyszło Lewisowi Hamiltonowi. Z magią trzeba uważać. O tym boleśnie przekonał się wczoraj zespół Mercedesa. System pozwalający na dogrzanie, a w zasadzie nawet przegrzanie w pewnym sensie układu hamowania i potem przetransferowanie tego całego ciepła. No wczoraj sprawił wiele kłopotów, ale to nie był pierwszy taki przypadek. Już w przeszłości dochodziło do takiej sytuacji. Zdarzyło się tak chociażby w przypadku tego zastępstwa Lewisa Hamiltona przez, wykonanego przez George'a Russella. Tam George Russell ze względu na nie dezaktywowanie tego systemu przestrzelił miejsce w alei serwisowej, miejsce serwisowe, ale nic złego się nie wydarzyło. Tym razem Lewis Hamilton popełnił taki błąd. Lewis jest święcie przekonany, że wyłączył ten system, zanim zaczął procedurę startową, więc musiał go przypadkiem przełączyć. I teraz dochodzimy do różnic w przypadku tych dwóch sytuacji. Przede wszystkim różnica wynika z tego, gdzie ułożony był ten przycisk. W przypadku George'a Russella ten przycisk, czerwony przycisk oznaczony literami B W, Brake Warming, znajdował się z przodu. George po prostu o nim zapomniał. W przypadku Lewisa Hamiltona, jego kierownicy, ten przycisk umieszczony jest z tyłu kierownicy, pod lewym palcem wskazującym. Wielokrotnie widać, jak Lewis Hamilton używa tego przycisku. Zmienia się też treść Informacji wyświetlanej na wyświetlaczu znajdującym się na kierownicy pojawiają się temperatury dla czterech narożników samochodu. No i Lewis Hamilton, wykonując tą procedurę startową w bardzo charakterystyczny dla siebie sposób, zwróćcie uwagę, że Lewis za każdym razem jak startuje, nakłada całą swoją dłoń na kierownicę. Tam eksperci sugerują, szuka jakiegoś punktu odniesienia dla łopatki, sprzęgła. W ten sposób sobie pomaga. Lewis wielokrotnie w trakcie tego restartu układa tą dłoń na kierownicy, tak jakby nie mógł znaleźć tego odpowiedniego, idealnego punktu położenia dłoni, idealnego uchwytu i być może właśnie wtedy przypadkiem nacisnął ten przycisk. Ewidentny błąd kierowcy, ale również zespół powinien zadbać o to, żeby do takich sytuacji nie dochodziło, ponieważ e, Lewis przeprosił, no, sprawy tak naprawdę nie ma. Lewis wziął winę na siebie, natomiast można, parafrazując jego słowa z zeszłego weekendu, te słowa, które padły przed kamerą stacji Ziggo Sport, powiedzieć, że zespół odrobił zadanie domowe. Lewis Hamilton niekoniecznie, choć Mercedes bardzo broni swojego kierowcy. Toto Wolff powiedział nawet, że nie ma tak naprawdę mowy o tym, że Lewis popełnił błąd. No tutaj widać, że coś zaczyna się dziać. Ta dynamika w zespole Mercedesa jest naprawdę duża i gdzieś ucieka ten zdrowy rozsądek. Czy tylko Mercedes dysponuje takim magicznym zaklęciem? Otóż nie. Kiedy przysłuchiwałem się dzisiaj, przeglądałem nagrania z samochodu Maxa Verstappena, szukając momentu, kiedy mógł na coś najechać, usłyszałem jeden z komunikatów właśnie w fazie neutralizacji od inżyniera, komunikatu, który brzmiał, komunikat brzmiał Brake warming with D R S pedal, czyli użyj dogrzewania hamulca z wykorzystaniem łopatki D R S-u, co pokazuje, że system również jest w tym samochodzie, ale użycie tego systemu wygląda nieco inaczej. Technicznie jest to po prostu inaczej zorganizowane. Warto też zwrócić uwagę na to, co działo się z samochodem Lewisa Hamiltona, kiedy ten wrócił na tor po tym wjeździe w tą drogę serwisową czy drogę bezpieczeństwa. Lewis Hamilton próbował gonić kierowców Haasa, ale kiedy do nich się zbliżył, za chwilę usłyszał od swojego inżyniera: temperatury w samochodzie poszły pod niebo, musisz odpuścić lift and coast, co sugeruje, że Mercedes tak naprawdę wcale nie rozwiązał tych problemów z podążaniem w brudnym powietrzu. To pokazuje, że Lewis Hamilton niesamowicie się obronił w sobotę, bo gdyby nie ten dobry finish kwalifikacji, dobry finish sobotniego dnia, to Lewis mógłby się męczyć tak samo, jak męczył się Valtteri Bottas. To może być pewne usprawiedliwienie tego, jak wyglądało tempo Valtteriego Bottasa w ten weekend i w trakcie tego wyścigu, i w trakcie końcówki, kiedy kilku kierowców bezpośrednio na krótkim dystansie odebrało mu pozycję na torze.
Ten wyścig mógł być smutniejszy, jest jeszcze smutniejszy, jeżeli chodzi o wygląd, jeżeli chodzi o emocje dla Mercedesa, może nie tak dramatyczny, ale równie smutny, ale inaczej mogło się to potoczyć również w przypadku Sergio Pereza. Meksykanin miał na sobie presję nie tylko związaną z tym, że Lewis bardzo mocno go naciskał praktycznie przez cały dystans wyścigowy, ale również z tym, że w jego samochodzie pojawił się problem. Mniej więcej w okolicy czterdziestego okrążenia inżynier instruuje Sergio Pereza, by ten kolejno dezaktywował czujniki w samochodzie, czujniki, które prawdopodobnie generowały mu błędy i mogły mieć wpływ na zachowanie się samochodu, mogły doprowadzić do wejścia samochodu w taki tryb awaryjny. Potem okazało się, że dochodziło do takiego ciągłego utraty ciśnienia w układzie hydraulicznym. Problem był tak poważny, że po restarcie Sergio Perez już nie mógł wykonywać tych charakterystycznych zygzaków. Była obawa, że to ciśnienie w układzie hydraulicznym spadnie poniżej krytycznego poziomu. Mechanik inżynier określił ten stan jako krytyczny. To może tłumaczyć też ten słaby start Sergio Pereza. On nie był w stanie tak mocno dogrzać, szczególnie tych przednich opon. Te opony, te koła w samochodzie Lewisa Hamiltona wręcz dymiły i to bardzo mocno. W przypadku samochodu Sergio Pereza tego nie było widać i to mogło zrobić różnicę w przyczepności na tych pierwszych metrach, no ale później wszystko dla Pereza potoczyło się bardziej po jego myśli. Kto najbardziej cieszył się z tego zwycięstwa Sergio Pereza? No, mechanicy byłego zespołu, mechanicy Aston Martina, to oni jako pierwsi przytulili Sergio Pereza, pogratulowali mu, oni pobiegli tam, żeby oklaskiwać Sebastiana Vettela, który sobie na to zasłużył. Gdyby te problemy Pereza się zmaterializowały, to Vettel byłby na najwyższym stopniu podium. On cieszyłby się z tego zwycięstwa, natomiast o ile Vettel jest w świetle reflektorów, to gdzieś obok przeszło bardzo dobre tempo jego młodszego partnera zespołowego Lance'a Strolla. Wyobraźcie sobie, że Stroll na zużytej, twardej oponie w okolicy piętnastego, szesnastego do trzydziestego okrążenia jechał tempem lepszym niż na przykład Gasly, Leclerc, Norris czy Albon. On wczoraj miał szansę zakończyć ten wyścig naprawdę bardzo wysoko. No nie wiem, czy tak wysoko jego partner zespołowy, ale byłby gdzieś blisko. Ogromna szkoda, że ten weekend się dla, dla niego potoczył. Widać, że oba samochody Aston Martina na tym torze czuły się niesamowicie dobrze. Ale Perez to nie był jedyny kierowca, który musiał sobie wczoraj radzić nie tylko z rywalami, ale miał też takie pracowite popołudnie w samym kokpicie. Również inny, mm, obecny na podium Pierre Gasly miał ogromne problemy w swoim samochodzie z jednostką napędową, musiał ją odpowiednio zarządzać. Tutaj też inżynier prowadził go przez te wszystkie zmiany na kierownicy. No i Perez powiedział, że nie Perez, tylko Gasly powiedział, że to go kosztowało to drugie miejsce na podium. Gdyby nie to, byłby się w stanie utrzymać pewnie przed Sebastianem Vettelem. Brakowało mocy, szczególnie na tych prostych odcinkach. Być może zawiódł gdzieś układ elektryczny, który Zwykle pomaga, dodaje tej, tej mocy na prostych. Tym razem Gasly twierdzi, różnica między moją wydajnością, czy wydajnością mojej jednostki napędowej, a tym, co się działo w samochodzie mojego partnera, była bardzo duża na moją niekorzyść. Tutaj Honda może trochę żałować tego, że nie wymieniła tych jednostek napędowych w swoich samochodach, tak jak zrobili to specjaliści Mercedesa czy Ferrari. Ale z kalkulacji japońskich inżynierów wynikało, że i niezawodności mocy powinno jeszcze wystarczyć. Wystarczyło, no ale mogło być jeszcze lepiej. A co jest gorsze od tej czarnej magii, tych błędów w zaklęciach? No gorsza jest nagła zmiana kierunku na dużej prędkości. I to właśnie wydarzyło się wczoraj pomiędzy dwójką kierowców Haasa. Coś, co mogło mieć bardzo brutalne konsekwencje. Günther Steiner zamiótł pod dywan takim stwierdzeniem, że to było zwykłe nieporozumienie i nic tu takiego naprawdę się nie wydarzyło. Długo odczekałem z oceną tego, co robi na torze Nikita Mazepin. Oglądacie mnie regularnie, to wiecie, że raczej tonowałem te krytyczne głosy powodowane często tym, co Nikita pokazał poza torem, a nie, nie na nim. No ale tym razem tych zbiegów okoliczności wokół Nikity Mazepina jest po prostu zbyt dużo, tych prostych błędów popełnianych na torze, jak chociażby pierwszy trening, piątkowy trening, kiedy inżynier trzy razy mu mówił, masz za sobą szybkiego kierowcę czy kierowcę na szybkim kółku. Mimo tego Mazepin nie miał problemu, żeby zblokować szybkie kółko Maxa Verstappena. Jeżeli chodzi o problemy Mazepina, no to mam nadzieję, że Günther Steiner go szybko tam ułoży i powie, że taka sytuacja nie, nie ma prawa ponownie się zdarzyć, ale te problemy pojawiają się również w zupełnie innym obszarze. Jak pewnie słyszeliście, Nikita Mazepin ma odbyć taki obowiązkowy kurs wojskowy, został po prostu mm, zaproszony przez rosyjską armię. No i tutaj e, ta historia zrobiła się dość głośna w mediach, dlatego zapytałem jednego z moich kolegów z rosyjskiego serwisu Czempionat, jak to naprawdę wygląda, czy to jest poważna sprawa. No stwierdził, sprawa raczej nie jest poważna, bo Dmitrij Mazepin, biorąc pod uwagę jego możliwości, byłby w stanie to załatwić, natomiast on chce to wszystko zrobić legalnie, tak jak powinno. Dlaczego? Dlatego, że Dmitrij Mazepin sam jest byłym wojskowym. W latach osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt osiem służył w Afganistanie chyba jako tłumacz, z tego co doczytałem. Dlatego on chce, żeby również jego syn w tym obszarze wojskowym przeszedł tą drogę tak, jak powinien. Mówi się o dwóch możliwych drogach, albo Nikita Mazepin nadal będzie kontynuował ten udział w zajęciach organizowanych przez rosyjską armię, to jest raczej kierunek, którego możemy się spodziewać, albo wystąpi z tego procesu i poprosi o e, zgodę czy zwolnienie z tego, biorąc pod uwagę wybitne osiągnięcia sportowe, ale tak jak mówię, to jest raczej kwestia honoru w przypadku Mazepinów. Obaj panowie chcą mieć to Przeszkolenie wojskowe, tą część wojskową zaliczoną tak, jak być powinna, więc raczej wyrwania Mazepina z tego świata ścigania do świata wojska, koszarów, czołgania się w błocie nie będzie, choć może po takim weekendzie i po tym, co pokazał w przypadku walki ze swoim partnerem zespołowym, takie czołganie w błocie by się mu po prostu przydało. Tyle na dzisiaj. Wiem, że tych informacji było dużo, może nawet za dużo, ale musiałem po prostu, takie informacje nie mogą przejść obok, ich nie mogę sobie darować i na pewno dla Was to jest też ciekawa porcja informacji. Tyle na dzisiaj. Dziękuję, że kolejny raz byliście ze mną. Dziękuję za bardzo dużą ilość nowych subskrypcji, bo one na liczniku robią duże liczby. Jeszcze raz dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia.